Mam 8 lat i jeżdżę od maja. Pozdrawiam czytelników MOTOGEN.
Tor trudny, wymagający, no ale zakwalifikowałam się do finału, więc myślę, że nie będzie źle i dam radę dojechać do końca. Pozdrawiam, MOTOGEN, Natalia. <laughs> Dzięki.
Hello everybody from MOTOGEN.
Jesteśmy w Łodzi na drugiej rundzie. Na razie wszystko idzie według planu. Po pierwszych zawodach jestem 18 punktów z przodu, czyli ta przewaga jest dosyć duża. Konkurencja jest zawsze mocna, jest wiele nazwisk, które tutaj mogą jechać szybko. A ja w sumie nigdy na zewnątrz, naokoło się nie rozglądam, robię swoje i mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze.
Numer 68. Junior Final One. Na prowadzeniu numer 5, Magnus Thor. Cały czas na prowadzeniu.
Szymkowski z numerem 41. Jest trzeci, a szósty.
Mieli mają sporą stratę. Chyba coś się jeszcze wydarzy. No i miejsce szóste. No potrzebuje mocnego dopingu. Tadeusz Błażusiak jest już czwarty.
Co tam się stało w tym punktu?
W Łodzi miejsce trzecie, aktualnie w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata w superenduro jest
Zobaczcie,
23 Marcin Sana ALS Ulanów.
Runda w Łodzi ogólnie ułożyła się na samym końcu bardzo pozytywnie, kończąc na drugim miejscu, myślę, że nie powinien być niezadowolony. Przyjechałem tutaj jako lider, wygrałem wszystkie trzy wyścigi w Liverpoolu, ale miałem trzy dobre starty. Nawet ten start drugiej linii udało się jakoś przepchać do przodu i byłem czwarty w drugim zakręcie, czyli to robi bardzo dużą różnicę. Najważniejsze, ta tabliczka lidera jest w mojej ręce i będę się starał te punkty kontrolować do końca sezonu. Pozdrawiam czytelników MOTOGEN i zapraszam na relację z Łodzi na MOTOGEN.pl. Tadeusz Błażusiak.